Będziemy przygotowywać reakcję PCR. Przez cały czas przygotowywania reakcji pracujemy w rękawiczkach, z tego względu, że rękawiczki będą chroniły próbkę DNA i odczynniki, z których korzystamy, przed bakteryjnymi enzymami, ponieważ na naszych dłoniach znajdują się oczywiście bakterie, których komórki mogą zawierać enzymy, przykładowo DNazy, które mogłyby zniszczyć DNA znajdujące się w próbce, tym samym uniemożliwiając nam przeprowadzenie reakcji. Odczynniki, z których będziemy korzystać, to woda, bufor do reakcji PCR, do polimerazy, magnez w postaci chlorku magnezu, DNTP, czyli trifosforany deoksyrybonukleotydów, startery reakcji oraz polimeraza. Odczynniki przechowujemy w temperaturze 4 stopni w bloku chłodzącym. Żeby móc przygotować reakcję PCR, zawczasu przygotowujemy sobie przepis na tą reakcję. Z tego względu, że samo przygotowanie reakcji jest niczym więcej jak dodaniem składników, które mamy zawczasu przygotowane i dodajemy je do jakby jednego naczynia, tak jakbyśmy przygotowywali jakąś potrawę. Tutaj na kartce znajduje się przepis, z którego będę korzystała. W kolumnach mamy nazwę poszczególnych odczynników. W kolejnej kolumnie znajduje się objętość odczynników dla pojedynczej próbki oraz objętość odczynników, którą ostatecznie będziemy dodawać do naszej probówki wyjściowej. Objętość przeliczona jest na 9 próbek, z tego względu, że nasza reakcja będzie obejmowała próbek 8. Próbki znajdują się tutaj. Jest to 8 próbek DNA i reakcję obliczamy zawsze z 10% zapasem.
Każdy odczynnik będziemy dodawać pipetami automatycznymi. Pipety automatyczne, z których będziemy korzystać, mają różne objętości. Różne objętości wykorzystujemy do różnych odczynników. Ta niebieska pipeta jest to pipeta największa. W nią możemy dodać objętości od 100 do 1000 nawet mikrolitrów. Następnie pipeta na 200, na maksymalną objętość 200 mikrolitrów. Pipeta na 20 mikrolitrów. O, tu jeszcze pipeta na 100 oraz najmniejsza pipeta na 2,5 mikrolitra. W pierwszej kolejności przed przystąpieniem do zmieszania naszych odczynników podpisujemy probówkę, w której będziemy sporządzać tak zwany master mix, czyli mieszaninę wszystkich odczynników z wyłączeniem DNA. Czyli podsumowując, master mix jest to mieszanina wszystkich odczynników, które wykorzystujemy do naszej reakcji PCR, oprócz DNA matrycowego. Następnie warto podpisać sobie probówki, w których będziemy przeprowadzać reakcję. Można reakcję PCR przeprowadzić w takich małych, pojedynczych probówkach o objętości maksymalnej 200 mikrolitrów. Zamykamy wieczko, tutaj możemy napisać potrzebne nam informacje. Możemy mieć te probówki połączone w jeden pasek, a także jeżeli dysponujemy większą liczbą próbek, możemy taką analizę, taką reakcję przeprowadzić w płytce do PCR. Tutaj zmieścimy 96 próbek. Ja zrobię tą reakcję w pojedynczych próbkach. Wystarczy, że na wieczku napiszę numer DNA 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 i 8. Teraz będę dodawała poszczególne odczynniki. Sprawdzam w przepisie. Woda dejonizowana na 9 próbek 111,6 mikrolitra. Dlatego wystarczy mi pipeta o objętości 200 mikrolitrów. Sprawdzam, czy objętość jest właściwa. Nie jest. Dlatego pokrętłem zmieniam sobie tą objętość na tą, która jest mi potrzebna. 111 i 6 dziesiątych. Korzystam oczywiście z jałowych końcówek do pipety. Woda. Przenoszę na dno probówki. Końcówki wykorzystujemy tylko raz, dlatego po wykorzystaniu wyrzucam końcówkę do kosza. Następny odczynnik to bufor do reakcji PCR. Dodam jeszcze, że woda stanowi środowisko reakcji PCR, natomiast bufor do polimerazy, jest on dostarczany razem z polimerazą, odpowiada za utrzymanie właściwego odczynu reakcji. Buforu do tej polimerazy potrzebujemy 22,5 mikrolitra. Wystarczy nam do tego pipeta na 100 mikrolitrów. Też zmieniam objętość 22,5. Ciemnozielony kolor pozwoli na zobaczenie też naszej reakcji, czy efektu naszej reakcji PCR w żelu agarozowym, ale o tym później. Następny odczynnik to magnez, 72 mikrolitry, także tą pipetą. Zapomniałam wcześniej dodać, że każdy z odczynników przed dodaniem powinniśmy zworteksować. Oczywiście te odczynniki zostały zworteksowane, zanim zaczęliśmy Państwu pokazywać tą reakcję, ale na wszelki wypadek pokażę, jak to robimy. Tutaj mamy vortex, włączamy. Zwirowujemy i odczynnik jest gotowy do dodania. 72. Magnez w postaci chlorku magnezu dostarcza nam, znaczy, przepraszam, chlorek magnezu dostarcza nam jonów magnezu, które są niezbędne do prawidłowego działania enzymu polimerazy. Następny odczynnik, z którego korzystamy, to mieszanina fosforanów deoksyrybonukleotydów, czyli Są to takie, można powiedzieć, niewielkie cegiełki stanowiące budulec dla naszych nowo powstających nici DNA. DNTP-ów będziemy dodawać 5,4 mikrolitra, czyli nie ta pipeta, a mniejsza będzie do tego potrzebna. Zmieniamy objętość na 5,4. Nie te końcówki, końcówki mniejsze. Warto zauważyć, że różne objętości pipet są kompatybilne z różnymi rozmiarami końcówek. To też jest ważne, dlatego żeby precyzyjnie móc dodać wszystkie odczynniki. DNT. Następne będą primery w objętości 1,8 mikrolitra, czyli jest to bardzo maleńka objętość. Skorzystamy z najmniejszej pipety, której maksymalna pojemność to 2,5 mikrolitra. Zmieniamy sobie tutaj znów na 1,8. Najmniejsze końcówki. Primery, inaczej mówiąc startery reakcji, są to krótkie, kilkunastonukleotydowe fragmenty DNA, które kompatybilnie przyłączają się do naszej wyjściowej nici DNA i zapoczątkowują powstanie nowych nici. Też ważna rzecz jest taka, że sekwencja, czyli układ nukleotydów w primerach, będzie decydował o tym, jaki konkretnie fragment zostanie w reakcji PCR powielony. Primery są dwa. Każdy z nich przyłącza się w innym kierunku reakcji, tak aby w efekcie powstały z jednej rozdzielonej na dwie części nici, powstały nam dwie ostateczne już nici DNA. I ostatni odczynnik, który dodajemy do naszego master mixu, jest to polimeraza.
Polimeraza jest enzymem, który umożliwia przeprowadzenie całej tej reakcji. Tutaj nieodpowiednią objętość pobrałam, 0,9, czyli bardzo maleńko. Polimerazy dodajemy najmniej ze wszystkich odczynników. Mamy zmieszany master mix, teraz musimy go porządnie wymieszać, także poprzez worteksowanie. Po zworteksowaniu master mix musimy rozpipetować w objętości 24 mikrolitrów. Ta informacja podana jest tutaj. 24 mikrolitry master mixu zostanie przelane do każdej z tych małych probówek, a dopiero po tym będziemy dodawać 1 mikrolitr DNA matrycowego. 24 mikrolitry będę dodawała pipetą objętości 100 mikrolitrów. Ten krok mogę wykonać za pomocą jednej końcówki, dlatego że cały czas przelewam jedną i tą samą mieszaninę, czyli nie zmieniam tutaj odczynnika, który dodaję do probówek. Widać, została nam niewielka objętość w zapasie. Gdyby coś się nam wylało, zawsze jest jeszcze możliwość dodania. I ostatni krok, dodanie 1 mikrolitra DNA do każdej z otwartych już probówek. Oczywiście, żeby nie doprowadzić do kontaminacji, czyli do zanieczyszczenia DNA, każdą próbkę będziemy dodawać osobną końcówką. Warto dodać też, że przy każdej, czy w większości reakcji PCR, tak jak w większości innych reakcji, dobrą rzeczą jest przeprowadzenie kontroli naszej reakcji, czyli sprawdzenia, czy reakcja wychodzi Dzięki temu, że rzeczywiście poszukiwany przez nas produkt jest obecny w próbce, lub też, że reakcja nie wychodzi, dlatego że poszukiwanego przez nas produktu nie ma. Jedną z takich rzeczy, którą można przeprowadzić, jest zastosowanie kontroli negatywnej. Kontrola negatywna w takiej właśnie reakcji PCR polegałaby na tym, że do probówki zamiast DNA matrycowego dodalibyśmy czystej wody. Przepraszam. Dodana jest już ostatnia próbka. Teraz możemy jeszcze na wszelki wypadek wszystkie próbki wymieszać. Każdą pojedynczą. Delikatnie mieszamy na worteksie. I PCR jest gotowy.